Okej, cześć, witajcie, z tej strony witajcie Dawid, witajcie w kolejnym moim materiale wideo. Dzisiaj pokażę Wam aplikację z, nowości, z wiadomościami, tym razem od Microsoftu. Robiłem już o tym, na ten temat film, w którym pokazywałem aplikację od Google, a dzisiaj pokażę Wam aplikację Microsoft i zobaczymy, co ma do powiedzenia w tym temacie sam Microsoft. Gdyż po prostu robię różne filmy o kilku aplikacjach na, do, służących do tego samego, żeby każdy mógł sobie wybrać, zdecydować, co dla niego jest najlepsze, nie? Dzisiaj zajmiemy się aplikacją typu News od Microsoftu. Ja wspominałem też o niej wtedy, kiedy omawiałem aplikację pogodową dla Windowsa, gdyż tam, tam był link do tej aplikacji, do sklepu Play i do, do sklepu Max App Store dla iOS-a. Więc jak oglądałeś film na temat aplikacji pogodowej dla Windowsa, to na pewno widziałeś takie coś. Dobra, żeby nie przedłużać, to przechodzimy do sedna sprawy. Pobieramy sobie tą aplikację, jak każdą inną ze sklepu Play. Link dostanie, będzie w opisie. O, mam Microsoft News. To jest właśnie to, wiadomości, to, to będziemy dzisiaj omawiać. Ja sobie już tą aplikację zainstalowałem, gdyż postanowiłem, na co dzień wykorzystuję aplikację od Google, ale też postanowiłem sprawdzić, co ma do zaoferowania właśnie Microsoft i zrobić na ten temat film. Więc otwieramy sobie aplikację i na samym początku po instalacji y, musimy zaznaczyć sobie, wybrać y, jakie na zainteresowania nasze, co nas interesuje. Czyli czy po prostu zaznaczamy ptaszkiem y, te, te tematy, wiadomości, które nas będą najbardziej interesowały. Do wyboru mamy popularne wiadomości, wiadomości takie ogólne, finanse, wiadomości z Polski, wiadomości ze świata, z zagranicy, opinie jakieś, wybory dziewiętnastego roku, no, no bo wiadomo, ja to nagrywam w dziewiętnastym roku i tam już wiadomo temat, były wybory do Sejmu i Senatu, nie? I do tam jakieś te, no te, te, jak się nazywa, ja tam jeszcze nie, nie będę wchodził w te tematyki, więc idziemy dalej. Rozrywka, dalej jest gwiazdy, czyli różnego rodzaju, <clears throat> przepraszam, Różnego rodzaju wiadomości na temat ludzi, takich bardzo znanych w świecie, na świecie. Dalej mamy quizy, czyli będzie można później też jakieś quizy rozwiązywać. Prawdopodobnie sobie zaznaczę, zobaczymy. Sport. Dalej mamy sport, mnie nie interesuje, więc sobie odznaczę. Jak jest wybrany, to jest ikonka ptaszka, a jak nie jest wybrany, to jest ikonka plusika. Dalej mamy piłkę nożną. Następnym tematem jest tenis. Styl życia, czyli wszelkiego rodzaju porady i wiadomości na temat sposobu życia, zdrowia i tego typu rzeczy. No i zdrowie i fitness, to jest zbliżony temat do poprzedniego. Kuchnia, czyli wszelkie kulinarne newsy, przepisy i tego porady i tego typu rzeczy. To podróże, wiadomości związane z podróżami, jak się należy zachowywać w innych krajach i tego typu rzeczy. Inne przydatne informacje na temat podróży dla osób, które często podróżują. Dalej mamy rozrywkę, rodziną, czyli teksty i artykuły związane z na przykład wychowaniem dzieci i tego typu rzeczy. Również przydatne dla rodziców bardziej. Dalej mamy dom, czyli artykuły i porady oraz wiadomości związane z domem, czy po prostu to chodzi o stylistykę, o jakieś tam porady domowe i tego typu sprawy. Moda i uroda to głównie dla kobiet dziedzina jest stworzona. Związki, no to bardziej taki już temat wiadomo jaki, to bardziej dla osób młodych, to po prostu jakieś tam mają wiadomo co problemy i tak dalej. I jeszcze jest motoryzacja, czyli coś dla mężczyzn, to sobie akurat zaznaczę. I nauka i technika. Nauka i technika mnie akurat interesuje, więc sobie zaznaczę. Już jest zaznaczone domyślnie. Jeszcze sobie przejrzę szybko, co to mamy. Popularne sobie zaznaczę. Wiadomości również. Finanse niekoniecznie. Polska też. Świat też. Opinie nie. Wybory też nie. Rozrywka sobie zaznaczę, bo tu głównie będą wiadomości na temat filmów, muzyki, koncertów i tego typu spraw. Gwiazdy też nie.
Quizy sobie zaznaczyłem, sport, to wszystko dobre. No, no i to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o mnie. Ty sobie zaznaczasz te wiadomości, te tematy, które cię interesują najbardziej i klikasz gotowe na nowe. Tak, i co nam się pokazało? Pokazała nam się aplikacja, w której mamy artykuły, różne, wyróżnione różne artykuły. Na góry mamy zakładki. Moje, moje wiadomości, to takie wiadomości skierowane głównie do ciebie, takie pod względem popularności i świeżości, jeżeli chodzi o czas wypuszczenia. Najważniejsze wiadomości, to takie głównie takie, które powinieneś przeczytać, ale oczywiście to będą wiadomości z wybranych przez ciebie kategorii tylko. No i dalej już mamy poszczególne kategorie, które sobie wybrałem. Nauka i technika ja sobie wybrałem, popularne, polecane. Polecane to są wiadomości z innych kategorii, które cię mogą jednak zainteresować, pomimo tego, że kategoria jest nie, nie wybrana. Galerię zdjęć, tutaj mamy wszelkie zdjęcia, tak, różnych z artykułów, albo inne, z innych kategorii również. Polska, rozrywka, wiadomości, quizy i motoryzacja. Nie, bo takie kategorie, a jeszcze jest świat. No, bo takie kategorie ja sobie zaznaczyłem. Jeżeli sobie zaznaczysz na przykład związki albo, albo kulinaria, to, sobie, to będą jeszcze kulinaria dostępne i związki do góry, na samej górze, nie? Czyli żeby otworzyć jakąś kategorię, na przykład moje wiadomości, to masz listę artykułów, które sobie możesz przeczytać, nie? Jeżeli dany artykuł Cię zainteresuje z danej kategorii, bo po moje wiadomości to mamy ze wszystkich kategorii tak poukładane w taki sposób e, ciągły, e, według chronologicznie, więc jeżeli chcesz szybko coś sobie dowiedzieć się czegoś, to po prostu otwierasz moje wiadomości i przeglądasz sobie tak, po prostu góra, dół, nie? Jeżeli artykuł Cię dany zainteresuje, to sobie po prostu klikasz na niego, on się ci się otworzy i sobie możesz czytać, nie?
Rozwiązana zagadka drugiej, drugiej wojny. Odnaleziono okręt podwodny. No, no to coś historycznego, nie? Akurat włączyłem. I możesz to czytać sobie pionowo albo poziomo też. O, proszę bardzo. Nie? Yy, tak to wygląda. Jeżeli sobie otworzysz jakiś artykuł, to do góry masz trzy ikonki. Ta pierwsza to jest możliwość powiększenia czcionki. Jeżeli czcionka jest dla ciebie za mała, bo masz jakąś wadę wzroku na przykład. No, tylko nie, nie, nie trafiłem, jeszcze raz. Przewinę sobie na początku, na początek, ciąg dalszy afery. No, bo włączyłem jakiś inny artykuł chyba, przez przypadek. O, jak widzicie, powiększyłem teraz czcionkę na maksa. Jest ona troszeczkę większa, nie? Jeżeli sobie pomniejszę na minimum, to jest mniejsza, nie? To jest coś dla osób e, mających wadę wzroku, czyli takich na przykład jak ja. Nie? Ja sobie powiększę na środek, tak jak miałem. Kolejną ikonką jest ikonka księżyca. Sobie na nią klikniesz, to uruchomi ci się tryb nocny, tryb ciemny. To ci się może przydać podczas czytania artykułów wieczorami. Albo na przykład wtedy, kiedy masz telefon z ekranem O L E D lub AMOLED. Jeżeli nie wiesz, czy twój telefon ma O L E D, bo się na przykład na tym nie znasz, to po prostu powiedz, napisz mi komentarz, to ja ci powiem, opiszę w komentarzu. Napisz, jaki masz telefon, to ci odpiszę. I jeszcze mamy menu, te trzy, te trzy kropki i mamy opcję zapisz, czyli jeżeli artykuł dany nas zainteresuje i sobie klikniemy zapisz, to będziemy mieli szybki dostęp do ulubionych, w ulubionych on będzie zapisany, zaraz wam powiem, jak do tego dojść. Jeżeli się zalogujesz do aplikacji, do konta Microsoft, to będą te ulubione wszystkie artykuły synchronizowane. Pomiędzy na przykład innym telefonem albo po prostu, po prostu między z kontem będzie wszystko synchronizowane. Co oczywiście polecam, bo się to może przydać. Jeżeli sobie klik, pojawiła Ci się nowa ikonka taka niebieska, jeżeli sobie jeszcze raz na tą klikniesz, to usunie się z zapisanych, nie, artykuł. Ja sobie to zapiszę, żeby móc was, żeby móc Wam pokazać. Dalej mamy opcję udostępnianie, czyli po prostu udostępnianie linka do artykułu, na przykład na Facebooku.
Albo komuś można udostępnić linka, żeby ktoś sobie mógł przeczytać. Dalej jest i opcja anuluj, czy po prostu wyjście z menu. No, no to jeśli chodzi o główną funkcjonalność aplikacji, to tak właśnie wygląda. W przeciwieństwie do e, tego, do Google'a jest to aplikacja dosyć prosta, więc tutaj nie ma zbyt dużo funkcji, bo tu nie ma ani kiosku, nie ma e, subskrypcji tych czasopism, nie ma i tak dalej. Więc jeżeli tego nie potrzebujesz, to możesz sobie zainstalować Microsoft News. Nie? Na dole mamy jeszcze cztery ikonki. Pierwsza ikonka to jest właśnie ta strona główna, czyli to, co pokazywałem przed chwilą, te zakładki do góry z kategoriami i po prostu artykuły. Przy każdym artykule jeszcze mamy trzy kropki. Jeżeli sobie na te trzy kropki klikniemy, to mamy opcję zapisywania, udostępniania i anulowania, czyli wyjścia w menu. Następną ikonką na dole jest ikonka gwiazdki. Sobie na nią to właśnie jest, to jest tak zwana opcja eksplorowania. E, czyli moje zainteresowania. Tutaj sobie można jeszcze raz przejrzeć i coś wyłączyć albo włączyć, nie? Na przykład. Już przepraszam, wyszedłem. Jeżeli nie interesuje nas na przykład motoryzacja, stwierdzimy, że motoryzacji nie chcemy, to, to możemy ją po prostu pyk odznaczyć i już nie będziemy dostawać wiadomości. To są właśnie moje zainteresowania, to co na początku filmu pokazywałem, że można sobie zaznaczyć i odznaczyć. A na dole jest właśnie to, co opcja eksplorowania, czyli sprawdź więcej zainteresowań, sobie można kliknąć i wtedy mamy jeszcze więcej tych zakładek z kategorii. Tu już polecam sobie sprawdzić, bo nie będę analizował każdej kategorii, żeby ten film nie trwał długo. No od, od sportu po politykę, przez technologię, po samochody, no, no dosłownie na wszystko tu jest, więc warto sobie popatrzeć. Do góry mamy wyszukiwarkę, sobie można coś wpisać i przeszukać aplikację w poszukiwaniu jakiejś kategorii. No i ostatnią ikonką, te trzy kropki na dole, jest ikonka konto, czyli automatycznie mnie zalogowało, bo się już logowałem tutaj, więc pozwolę się wylogować tylko. Cyk.
O, i po zainstalowaniu aplikacji będziesz miał do góry opcję do zalogowania się i tu jest taki opis. Logowanie umożliwia synchronizację preferencji ulubionych na różnych urządzeniach i pomaga nam dostosować zawartość do potrzeb użytkownika. No. Czyli jeżeli masz konto Microsoft, bo na przykład używasz sobie Outlooka albo korzystasz z OneDrive'a, z dysku w chmurze, to sobie, to sobie tutaj warto się zalogować, bo będziesz miał wtedy możliwość synchronizowania ustawień aplikacji z na przykład innym telefonem albo z tabletem, na którym sobie zainstalujesz też tą aplikację, bo na Windowsa tej aplikacji nie ma. Niestety, przynajmniej na czas nagrywania filmu. Może kiedyś powstanie. Ja wstrzymam nagrywanie, się zaloguję tutaj z powrotem i wrócę do was za chwileczkę. Zalogowałem się, dostałem taki komunikat. Po wylogowaniu się wprowadzono zmiany w aplikacji. Tak, proces widocznie, bo dodałem jeszcze jedno, jeszcze jedno zainteresowanie usunąłem. Eee, wtedy jak ja się logowałem, dlatego wy tego nie widzieliście, ale ja to zrobiłem. Dlatego dostałem komunikat. Po wylogowaniu się wprowadzono zmiany w aplikacji. Chcesz zachować te zmiany, twoje preferencje oraz historia działań i scalić je ze swoim kontem. Jeżeli takie komunikat dostaniesz, to po prostu to kliknij sobie scal. Dzięki temu połączysz swoje ustawienia, które posiadasz na telefonie, z kontem. Jeżeli klikniesz odrzuć, to jest, nie zsynchronizują ustawienia z kontem i będziesz miał inne na koncie i inne na telefonie, co spowoduje, że na przykład na tablecie będziesz miał coś innego, a na telefonie coś innego. Więc nie polecam. Jeżeli takie coś dostaniesz, to kliknij sobie scal. O. No i pod spodem mamy na końcu jeszcze mamy ustawienia aplikacji i szybko je omówię, żeby też nie było długo i za chwilę będziemy kończyć. Edycja. Tu sobie możemy zmienić język aplikacji, wersje językowe. Na przykład jeżeli chcesz czytać newsy jeszcze po angielsku albo po niemiecku, to sobie zaznaczasz jeszcze tutaj język niemiecki albo English. To będziesz dostawał jeszcze angielskie newsy.
No chyba że nie ma Angiel, chyba że jest, tylko że na samym dole United States. Hmm. A jest United States. Jeżeli będziesz dostawał, jeżeli sobie zaznaczysz na przykład United States, czyli Stany Zjednoczone, to przeładuje ci się aplikacja i będziesz miał wszystko po angielsku teraz, jak widać. Ja sobie wrócę do polskiego języka. Tu chodzi o język newsów, lub język wiadomości. No i mamy tryb nocny, sobie możemy włączyć to w całej aplikacji, nie tylko w wybranych artykułach. Dalej mamy zapisane artykuły, to właśnie jeden sobie zapisałem. Ciąg dalszy afery w kadrze jakiejś, siatkarek. Żeby móc wam pokazać, to jeżeli sobie wrócimy do tego na moment, jeżeli sobie znajdziesz jakiś artykuł, otworzysz go sobie i cię zainteresuje, ale na przykład nie masz czasu i chcesz sobie go zapisać, to klikasz menu do góry, klikasz zapisz i masz zapisane. A żeby do tego wrócić, to klikasz menu na nowe, te trzy kropki i opcję artykuły, zapisane artykuły. O, i masz dostęp do zapisanych artykułów. Dalej mamy ustawienia powiadomień, sobie można włączyć powiadomienia o na, najważniejszych wiadomościach, o najpopularniejszych artykułach i codzienny przegląd prasy. No, no to jak chcesz sobie takie powiadomienia włączyć, to sobie możesz włączyć. To dzięki temu codziennie będziesz dostawał jakieś takie zestawienie najważniejszych newsów. Jeżeli lubisz czytać newsy codziennie, to sobie to aktywuj, dzięki temu nic nie pominiesz, najważniejsze wiadomości ci nie umkną, twoje, nie umkną twojej uwadze. Dalej mamy informacje na temat aplikacji, czyli wersję y, twórców. Można kliknąć na twórców, zobaczyć, kto ją stworzył, oczywiście Microsoft. Poufność informacji, czyli jak dana, jak aplikacja zbiera nasze dane i jak nimi zarządza, można sobie poczytać. Warunki użytkowania, czy po prostu w jaki sposób należy tej aplikacji używać, żeby nie naruszyć żadnego tego prawa i tak dalej. To już dla bardziej dociekliwych. Umowa dotycząca usług, to można sobie poczytać i jeszcze użycie oprogramowania firm trzecich. Czyli jak, jakie i kiedy aplikacja wykorzystuje jakieś cudze ma, materiały stworzone przez cudze podmioty, nie? Na przykład jakąś inną firmę.
Bo na przykład dostarczycielem tych newsów może być ktoś inny. Nie, no, bo Microsoft nie, nie tworzy tych newsów. Microsoft stworzył tylko aplikacje do ich czytania. No i na końcu mamy możliwość przesłania opinii yy, na temat aplikacji i można wysłać takie opinie. Coś mi się nie podoba i opisać to. Coś mi się, coś mi się podoba i opisać to. Później coś mi się nie podoba i również to opisać. I mam sugestię. No jeżeli sobie klikniesz, to sobie możesz opisać i podać e-maila swojego, żeby móc się, żeby Microsoft się mógł ewentualnie z tobą skontaktować. I na końcu mamy o, oj, oj, coś, dobrze, nic, nic. Opcje układu artykułów. I mamy trzy opcje. Standardowy, kompaktowy i tylko tekst. Standardowe artykuły wyglądają w taki sposób, że zdjęcia są w takiej dużej formie, yy, tekst w takiej, w takiej postaci jest artykuł, jakieś duże zdjęcia i tak dalej, nie? Przełączając na tryb kompaktowy, będziemy mieli również zdjęcia, ale tak jak widzicie już będą troszkę, teraz stworzę jakiś artykuł. No tro, troszeczkę są mniejsze, nie? Ale, ale niewiele. To może też zależy od tego, od artykułu, jak, jak jest skonstruowany. I jeszcze mamy opcję tylko tekst, czyli bez zdjęć, nie? Tu chodzi o tą listę artykułów, nie o, nie o artykuły same, same sobie, nie? Tylko listę. No to już jak, jak ci pasuje, ja sobie zostawię standardowy widok. No, no i na tym będę kończył, bo aplikację całą omówiłem. W porównaniu do Google'a, aplikacja od Google'a, czyli Google News, a Microsoft News jest bardziej taki stricte stworzony tylko do czytania newsów, a gdyż nie ma tutaj możliwości zasubskrybowania, zaprenumerowania tego jakiegoś czasopisma, nie ma tutaj możliwości wykupienia płatnych jakichś treści, tylko mamy darmowe, <clears throat> przepraszam, darmowe jakieś materiały gromadzone w jednym miejscu. Jeżeli nie potrzebujesz żadnych takich prenumerat ani nic, to sobie, ani niczego takiego, to sobie kup, zainstaluj te Microsoft News i to ci z pewnością wystarczy.
Nie? Ale zaletą jeszcze kolejną Google Newsa w przeciwieństwie do Microsoft Newsa było to, że tam można było zdefiniować sobie konkretne już źródła newsów. Nie? A tutaj można zdefiniować tylko kategorie. Ale moim zdaniem, czy dany news pochodzi z danego źródła, czy z jednego, czy drugiego, to moim zdaniem to, to jest mniejsze, ma mniejsze znaczenie niż jakiś, jakaś kategoria. No chyba że jesteś bardziej przywiązany do jakiegoś jednego źródła, no to wtedy tak. Ale to już decyzja zależy od ciebie. Ja sobie zostawiam Google News, bo z tego częściej korzystam, bo jestem do tego przyzwyczajony, a, a Microsoft News potraktuję jako taką alternatywę. Zrobiłem o tym film, żebyście mogli zobaczyć sobie i zdecydować. Linka do Google Newsa, do filmu na temat Google Newsa dostaniecie też pod koniec filmu na ekranie, więc sobie zobaczycie, a ja się będę już z wami żegnał. Do zobaczenia w następnym filmie. Lajkujcie, udostępniajcie materiały, yy, piszcie komentarze, czy wam się podoba, czy skorzystaliście, a ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia. Z tej strony był Dawid. Do zobaczenia. Cześć.